No cześć! Pokażę Wam, w jaki sposób na szydełku ze sznurka bawełnianego wyczarować takie oto romby. To jest bardzo prosty wzór. Schemat, który tutaj widzicie, jest pokazany na sznurku bawełnianym dość grubym, czyli pięć milimetrów, ale bez problemu, dokładnie ta sama ilość wszystkich oczek sprawdza się na każdym innym materiale. Więc możecie zrobić sobie taki kocyk, możecie zrobić narzutkę na plecy, poduszkę, cokolwiek, cokolwiek chcecie, bo ilość będzie adekwatna, ilość oczek będzie adekwatna zarówno dla grubego, jak i cienkiego materiału, jak i dla grubego i cienkiego szydełka. Sznurek to jest sznurek od firmy Radkar, w w w kropka sznurki myślnik bawełniane kropka p l. Mam tutaj szydełko numer dziesięć, Knit Pro Prym. Świetne szydełka do sznurka, bo mają taką grubszą rączkę. Nawet jeżeli trzonek wyrwiecie, a myślę, że wyrwiecie przy sznurku, bo to czasami jest niezła siłownia, to wystarczy go podkleić kropelką. To szydełko ma, no teraz zaczyna szósty rok. Szydełko numer dziewięć, które często używam, wygląda gorzej, bo jest bardziej poklejone, bo go częściej wyrywałam, ale jak naprawdę są niezawodne. Zresztą co kto lubi. Ja od razu udzielam takich informacji, co gdzie kupuję, bo, bo potem nie mam kłopotu z odpisywaniem na zbyt dużo pytań, gdzie, co, jak i skąd. Wzór, który Wam pokażę, pokażę również w formie graficznej, bo myślę, że może się to przydać w momencie, kiedy będziecie chcieli sobie zaplanować odpowiednią ilość rombów na swoim chodniku. I taka informacja. Jeden romb razem z takimi bocznymi ściankami, które go wyrównują i mają takie ładne boczki, to dwadzieścia pięć centymetrów. My zrobimy teraz takie dwa romby. Tu na tym chodniczku mam akurat trzy, ale dla potrzeb filmiku zrobimy po dwa romby. Myślę, że to nie będzie za dużo i nie będzie też za mało. Wszystko robione jest półsłupkami nawijanymi oraz zwykłymi oczkami łańcuszka, które są nieprzerobione. Dlaczego półsłupki nawijane, a nie na przykład półsłupki? Dlatego, że półsłupki są zbyt drobne i te dziurki też są wtedy drobniejsze i nie widać takiego fajnego efektu rombów. Z kolei słupki mają to do siebie, że kocham je, to jest mój <laughs> ulubiony ścieg, ale one ładnie wyglądają w rządku, natomiast kiedy jest pokazany taki słupek z boku, no to nie ma e, równej krawędzi. No i to jest minus tych słupków, więc one się dobrze sprawdzają, jeżeli są później jeszcze jakoś obrobione e, po bokach, albo kiedy są na przykład na kole, no to wtedy to super. No dobra, zajmijmy się kwestią graficzną, bo myślę, że to jest bardzo potrzebne. To jest grafika, którą ja przygotowałam. Jak widać, z jakimiś tam drobnymi błędami, ale udajmy, że ich nie ma. To za długo schodzi, żeby to rysować i przerysować od nowa. Tutaj takie te ciemniejsze plamki to jest kolor szary. Wcześniej pomyliłam się i zrobiłam żółty, ale to musi być kolor szary. Kolor szary to są półsłupki nawijane.
Jedna kratka to jeden półsłupek nawijany. Natomiast jak się można łatwo domyślić, te żółte kwadraciki to są oczka łańcuszka. No i tak samo jedno, jeden kwadracik to jedno oczko łańcuszka. Myślę, że jest to dość czytelny wzór. W internecie są różne wzory rombów i niekoniecznie jakby sprostają moim <laughs> wymaganiom, żeby to było jak najbardziej proste i takie widoczne dla oczu, bez domyślania się, co tam i w ogóle, czy jest jedna kreska, czy dwie kreski, czy kółeczko, czy nie. To myślę, że jest najprostsza forma. No i tak, jak wspomniałam, można sobie narysować, tak jak ja, albo można zrobić screena i wydrukować, albo napisać też do mnie, to ja wyślę na priwa taką grafikę. To jest na trzy romby. Natomiast będziemy robić na dwa romby, więc ja mam tutaj trochę już pogięte, dlatego że przygotowałam sobie coś takiego. Tak będzie wyglądał wzór na dwa romby. I dlaczego ja to składam, a nie po prostu mówię, że odtąd dotąd to są dwa romby? Dlatego, że jeżeli patrzymy na sam wzór rombów, to ok, one są koło siebie i to wystarczy, ale zarówno pierwszy romb, jak i ostatni mają dodatkową jeszcze taką linię, gdzie nie ma żadnych otworków i są to półsłupki nawijane. I musimy o tym pamiętać, no bo ten brzeg nam jest konieczny wręcz do stworzenia chodnika. Dlatego też, jeżeli chcemy właśnie, żeby były to dwa romby, to musimy dodatkowo do rombów pamiętać o tym pasku. Jeżeli chcemy, żeby to był jeden romb, no to tak samo musimy pamiętać o tym, że oprócz grafiki rombu, czyli tych żółtych kafelek, jest jeszcze pasek jeden i pasek drugi. No i jak to się przekłada na ilości oczek? Otóż, jeżeli chcecie zrobić jeden taki romb, to wszystkich oczek na takim łańcuszku będziemy pracować. Wszystkich oczek potrzebujecie dwadzieścia. W przypadku dwóch rombów tych oczek potrzebujecie trzydzieści siedem, a w przypadku trzech rombów do, do trzydziestu siedmiu doliczcie sobie jeszcze szesnaście. No i jedna jeszcze uwaga, coś na co musimy zwrócić uwaga, na coś na co musimy zwrócić uwagę. Masło maślane, ale dokładnie o to chodzi. E, otóż pierwsze dwa kafelki pozornie w, na początku rzędu tego pierwszego oznaczają tylko jedno oczko i tutaj jedno oczko. Tak naprawdę tych oczek, jak tu napisałam, jest pięć. Dlaczego? Dlatego, że pierwszy rządek, ja go pokażę, musimy utworzyć tutaj pierwszy półsłupek nawijany. No oczywiście tak samego go nie nawiniemy, tylko stworzymy go z oczek łańcuszka. Tak więc już tutaj z boku potrzebujemy dwa dodatkowe oczka łańcuszka. No i musimy zawinąć, żeby zrobiła nam się dziurka. Musimy zawinąć też tak, żeby dodatkowo w kolejnym rządku, tym następnym numer dwa, pojawiły nam się dwa półsłupki nawijane, czyli dodatkowo jeszcze dwa oczka. Łącznie mamy raz, dwa, trzy, cztery, i pięć na, ten, na podstawę tego otworu. Tak więc pierwsze dwa oczka to jest tak naprawdę pięć oczek. Mam nadzieję, że to jest jasne. W momencie, kiedy będziemy dziergać, myślę, że te informacje, które podałam na początku, e, będą bardziej takie e, spójne z tym, co widzicie i e, będzie to łatwiej chyba sobie wyobrazić, gdy będziemy to wszystko robić. Podczas dziergania będę wracać do tej grafiki i po kolei pokazywać, co robimy, i to myślę, że dużo łatwiej. Najpierw robimy sobie tą pętelkę, y, która będzie rozpoczynać nam y, oczko łańcuszka. Robimy sobie po prostu taki zawijasik. Tu sobie przeciągam tą nitkę od kłębka i ciągnę za tą końcówkę. Następnie trzeba sobie tam wpakować szydełko i zmniejszyć tą y, częścią od kłębka, tak żeby pasowała nam do grubości szydełka. No i mamy pierwsze oczko, nawijamy, przeciągamy, nawijamy, przeciągamy, nawijamy i przeciągamy. Ja robię dwa romby, więc będę potrzebować łącznie trzydzieści siedem oczek. Mam trzydzieści siedem oczek i teraz patrzymy na wzór. Mamy dwa oczka na y, półsłupek nawijany, dwa na górę, żeby tak to nam się zawinęło i jeden, żeby była podstawa do pierwszego otworu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wbijam się w szósty, już z narzutem. Pod dwie pętelki przeciągam pętelkę, mam na szydełku trzy, nawijam i przeciągam przez te trzy pętelki. I mamy dokładnie to, co tutaj jest na obrazku, czyli pierwszy półsłupek nawijany, otworek i pierwszy półsłupek w dalszej części schematu, czyli ten. Tutaj łącznie musimy zrobić czternaście półsłupków nawijanych. Ja jeden już zrobiłam i to jest o ten. Muszę zrobić jeszcze trzynaście, czyli nawijam, wbijam się po dwie pętelki, ciągnę, nawijam, przeciągam i tak cały czas. Nawijam, wbijam się pod dwie, ciągnę, nawijam, przeciągam. Myślę, że jest to dość jasno pokazane. Jedziemy dalej. No i mamy zrobione czternaście półsłupków nawijanych. Jak widzicie, to się wszystko ściąga, zwija. To dlatego, że mamy naturalną tendencję do e, mocnego ściągania sznurka. Wystarczy to równie mocno, tak jak żeśmy wcześniej ściągali, e, rozciągnęli. No i tak, mamy zrobione czternaście półsłupków. Teraz robimy dwa otworki, czyli dwa oczka puste. Raz, dwa. Po tych dwóch oczkach mamy znowu czternaście półsłupków nawijanych, więc nawijam. Pozostawiam dwa oczka i wbijam się w trzecie z kolei odtąd licząc. I znowu z narzutem nawijam i przeciągam przez trzy pętelki. I drugi.
I tak jeszcze dwanaście. czternaście kolejnych półsłupków nawijanych zrobione, już sobie też rozciągnęłam, bo oczywiście mi się zwinęło. No i patrząc dalej według wzoru, mamy teraz zrobić jedno oczko puste i mała uwaga, jeżeli robicie dalej romby, to nie jest jedno, tylko dwa. Jedno oczko jest tylko w momencie, kiedy zaraz macie kończyć robienie rombów. Jeżeli kontynuujecie, to pamiętajcie, że wzór dalej się rozrasta i tych oczek tutaj jest jeszcze do przerobienia sporo. Natomiast jeżeli kończymy, to zarówno tu, jak i tu to już jest to jakby odcięte. No i mamy tak, jedno oczko, czy ja zrobiłam jedno oczko? Zrobiłam, nieraz tego nie widzę. Jedno oczko i ostatnie oczko tutaj, bo to omijam, przerabiam na tej samej zasadzie co wcześniej, czyli półsłupkiem nawijanym. Mamy pierwszy rządek gotowy. Bez względu na to, czy jesteście z tej strony robótki, czy z tamtej strony robótki, czy patrzycie tu, czy tu, ta grafika ma to do siebie, że ona jest swoim odbiciem lustrzanym, jeżeli złożycie to na pół. Więc możecie patrzeć o tak, że ten zrobiony rządek i teraz jestem z tej strony, potem jestem z tej, z tej i z tej. Możecie tak robić, a możecie za każdym razem zaczynać od jednej strony. I ja wolę zaczynać od jednej strony, pomimo że cały czas pracujemy na obu stronach robótki. Ja sobie tak robię, że wykreślam ołówkiem. Zaznaczam, że lepiej wykreślić ołówkiem niż długopisem, bo jeżeli się pomylimy i coś musimy spruć, to łatwiej nam to zetrzeć i jakby od nowa kontynuować wzór, niż mieć to wykreślone długopisem i potem z tyłu głowy nie będziecie wiedzieć, czy kurczę, to już robiłam, czy nie robiłam i tak dalej. Nie ma te przy ołówku takich dylematów, ale zrobicie jak chcecie. Rząd numer dwa. Zaczynamy od dwóch półsłupków nawijanych, a następnie dwóch oczek y, pustych. Pierwszy półsłupek nawijany to są dwa oczka łańcuszka. Obracam sobie robótkę i teraz tutaj będzie dość sporo miejsca i będzie Wam się wydawało, że można by było to przerobić i zrobić tutaj ten drugi półsłupek nawijany. Otóż nie, to zostawiamy i przerabiamy kolejne oczko. Ono jest takie przed tą ścianką poprzedniego rzędu. Nie tu dokładnie, tylko o tu. I właśnie ten przerabiamy. Po dwóch półsłupkach mamy dwa półsłupki. Robimy dwa oczka. Raz i dwa. Nawijam i wbijam się w trzeci z kolei. Raz, dwa, trzy. Tutaj. I teraz do zrobienia mamy sporą liczbę znowu półsłupków nawijanych. Tu będzie ich dziesięć. Mam pierwszy, robię jeszcze dziewięć. W sumie zrobiłam dziesięć półsłupków nawijanych i teraz mamy dwa oczka łańcuszka.
Potem dwa półsłupki nawijane, czyli tu omijam dwa i teraz wbijam się w pierwsze oczko z poprzedniego rzędu. Musimy złapać tutaj dwie pętelki. Trzeba pomóc sobie palcami, bo tam jest pewnie ciasno. Nawijam i przeciągam i to jest jedno oczko i tutaj jest jeszcze jedno i tutaj się wbijam drugi raz. No i po tych dwóch oczkach wypełnionych półsłupkami nawijanymi mam znowu dwa oczka puste. Raz i dwa. Omijam dwa, wbijam się w trzeci z kolei i to jest pierwszy z dziesięciu półsłupków nawijanych, który teraz muszę zrobić. Ma być w sumie ich dziesięć. dziesięć półsłupków nawijanych zrobione, teraz dwa oczka puste, czyli dwa oczka łańcuszka i na końcu dwa półsłupki nawijane i one są w tych oczkach, które tutaj mamy z poprzedniego rzędu i trzeba się wbić pod dwie pętelki. Pierwszy półsłupek nawijany i musimy jeszcze tutaj wbić się pod jeszcze jedno oczko. No ale ciasno sobie tam zrobiłam i ciężko mi teraz przeciągnąć. No i mamy. Tak samo jak i z tej strony, tak samo mamy, mamy i z tej strony. Drugi rządek jest zrobiony. Teraz robimy trzeci. Raz, dwa, trzy, cztery półsłupki nawijane. Raz i jeszcze trzy. Ja będę cały czas pauzować, bo jeżeli chciałabym robić to wszystko cały czas podczas trwania filmiku, no to byłoby bardzo długo, a i tak myślę, że będzie miał ten filmik dwie części. Jestem pewna, że będzie miał dwie, bo robię po trzydzieści minut, bo potem mam problemy z wgraniem tych filmików. A myślę, że też to podzielenie spowoduje, że łatwiej będzie Wam czegoś odszukać, bo na początku w pierwszej części sporo gadam. No i taka prawdziwa robota zaczyna się później. Więc tak jak ja pauzuję, też pauzujcie, a potem będziecie na pauzie dorabiać tak samo, jak ja dorabiam na pauzie. Teraz po tych czterech oczkach, półsłupkach nawijanych robimy, po, robimy dwa oczka puste, a później robimy sześć półsłupków nawijanych i znowu dwa oczka. Sześć półsłupków nawijanych zrobione, dwa oczka przygotowane łańcuszka. To zrobione, to zrobione teraz. Dwa oczka z półsłupkami i potem znowu dwa oczka. Patrzę na nie ten, nie ten, no, na nie ten rządek, na ten rządek patrzę. Dwa oczka łańcuszka przygotowane, potem sześć półsłupków nawijanych, dwa oczka puste i znowu sześć półsłupków i dwa. Czyli dwa, sześć, dwa, sześć, dwa.
Prawie gotowy rządek. Sześć półsłupków nawijanych, dwa oczka łańcuszka i teraz robimy jeszcze cztery półsłupki nawijane na końcu. I zaraz będziemy przechodzić do czwartego rzędu. Mam nadzieję, że ten wzór nie sprawia Wam już problemu. Na początku, kiedy robiłam to bez dziergania, to myślę, że mogłam trochę gdzieś tam zamotać, ale wraz z naszą pracą myślę, że staje się to bardziej klarowne. Przy każdym kolejnym rządku też myślę, że będziecie już dużo intuicyjnie widzieć, co robić, bo jest to dość proste. Każda, każdy ten wzór układa się w taką piramidkę i ona rośnie lub się poszerza, bo jeden rąb się kończy, a drugi się zaczyna. Dobra. Trzeci rąb jest, e, trzeci rąb, <laughs> trzeci rządek jest skończony. Czwarty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć półsłupków nawijanych. Raz, dwa. Obracam sobie pracę. Teraz na drugiej stronie pracuję. Nie tutaj, tylko w nowe oczko. To będzie drugie, a łącznie ma być sześć. No i tak, w tym czwartym rządku po sześciu e, półsłupkach nawijanych mamy dwa oczka e, puste. Następnie dwa oczka wypełnione, omijam te dwa i tutaj się wbijam w trzeci z kolei. Ponownie dwa oczka łańcuszka, a to są te. I teraz będziemy znowu robić um, półsłupki nawijane, będzie ich dziesięć. Dyszka zrobiona, częściowo była robiona tutaj na tych pustych um, półsłupkach z poprzedniego rzędu i na tym, co było tutaj pod spodem, na tych półsłupkach nawijanych. Czyli tak, mamy czwarty rząd, muszę sobie tak poprowadzić, żeby wiedzieć, gdzie to jest. I teraz robimy znowu dwa oczka łańcuszka, dwa półsłupki nawijane, dwa oczka łańcuszka i dalsza część to półsłupki nawijane. Czyli raz i dwa. Omijam dwa, wbijam się tu z kolei w trzecie. Jeden półsłupek nawijany, drugi półsłupek nawijany i według wzoru dwa oczka. Omijam dwa oczka tutaj i wbijam się, no, chciałabym się wbić, ale nie jest lekko. A udało się. Nie ma co panikować. Dwa. I zobaczcie, tak samo będzie na, było na początku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tak samo tutaj będzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Czwarty rządek uznajemy za skończony. Teraz piąty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem półsłupków nawijanych i dwa półsłupki, dwa oczka łańcuszka, a następnie czternaście, to jest ta najdłuższa ilość półsłupków ciągiem, czternaście półsłupków. Jedziemy. Dwa oczka łańcuszka, odwracam i dalej półsłupki nawijane.
Dla przypomnienia piąty rządek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem półsłupków, dwa oczka łańcuszka, czternaście półsłupków nawijanych. Po tych czternastu mamy znowu dwa oczka puste i potem już do końca, zaczynając od poprzedniego rzędu, tam gdzie jest pierwsze oczko puste, robimy do końca już półsłupki nawijane. Opa. I będzie ich osiem, tak samo jak i na samym początku. Mam dwa, no to jeszcze sześć. Piąty rządek skończony. Szósty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć półsłupków, dwa oczka łańcuszka. No to działamy. Raz i dwa. Mamy do zrobienia sześć, czyli muszę dorobić jeszcze pięć. No i w tym szóstym rządku mamy tak. Mamy tak sześć oczek wypełnionych półsłupkami nawijanymi, dwa oczka, właśnie tu je zrobiłam, potem dwa oczka, które są wypełnione półsłupkami nawijanymi, mam je tutaj, i potem znowu dwa e, oczka. Po tych dwóch oczkach robimy dziesięć półsłupków nawijanych. Zaczynamy od, patrząc odtąd, raz, dwa, trzy, od tego i lecimy z dyszką. No i moja dziesiątka półsłupków nawijanych jest już zrobiona. Potem robimy dwa oczka łańcuszka. Następnie dwa półsłupki nawijane, czyli omijam tu dwa i na tych oczkach z poprzedniego rzędu, na tych pustych robię jeszcze dwa. Potem znowu dwa oczka puste i potem do końca już robię półsłupki nawijane, omijam te dwa. Ma być taka sama ilość na końcu, jak i na początku. Szósty rządek za nami, zabieramy się za siódmy. Już teraz możecie zauważyć, jak układają nam się romby. Tutaj się rozrastało, a teraz już będą się zwężać. Z kolei inne będą się rozrastać, bo tam gdzie się kończy, to coś się też zaczyna. Przy siódmym rządku mamy raz, dwa, trzy, cztery półsłupki nawijane i dwa oczka łańcuszka, a następnie w środku musimy znowu zrobić sześć półsłupków, czyli jedziemy. Raz, dwa, obracam sobie robótkę. Ile tam było? Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Potem dwa oczka łańcuszka i potem sześć półsłupków, zaczynając od tych oczek poniżej. Tu mamy pierwszy, a raczej będę mieć, jak się przebije, i jeszcze muszę zrobić pięć.
Po zrobieniu sześciu półsłupków nawijanych, muszę sobie odtąd poprowadzić, to są te, robimy znowu dwa oczka łańcuszka puste, sześć półsłupków nawijanych, dwa oczka puste, sześć półsłupków nawijanych i znowu dwa oczka puste. Można powiedzieć, że mamy taki schemat. Nie patrząc na te boki oczywiście, na te krawędzie. dwa, sześć, dwa, o nie, to patrzyłam. dwa, sześć, dwa, sześć, dwa, sześć, dwa. Jedziemy. Po tych kombinacjach półsłupków na zasadzie sześć, dwa, sześć, dwa, ostatnie oczka przerabiamy czterema półsłupkami nawijanymi. Wykreślam rząd siódmy, jest zrobiony. Ósmy. Dwa oczka przerobione półsłupkami nawijanymi, czyli jedno, które składa się z dwóch oczek łańcuszka, drugie. Następnie mamy dwa oczka puste i do zrobienia mamy dziesięć półsłupków nawijanych, potem dwa oczka łańcuszka. Po zrobieniu dziesięciu półsłupków nawijanych i dwóch oczkach łańcuszka robimy teraz dwa półsłupki nawijane. Dwa zostawiam, tu się wbijam, raz i dwa. Potem popatrzmy dalej na wzór. Mamy znowu dwa oczka łańcuszka. I jak się można domyślić, bo to cały czas idzie tak schematycznie, dziesięć półsłupków nawijanych, dwa oczka łańcuszka i kończymy dwoma półsłupkami nawijanymi. Ósmy rządek wykreśliłam, zaczynamy dziewiąty. Dziewiąty to będzie tam, gdzie mamy największą liczbę jednym ciągiem półsłupków nawijanych i pierwsze oczko to jest e, półsłupek nawijany, czyli u nas są to dwa oczka łańcuszka i zaraz zobaczcie, że za dziewiątką, w dziewiątym rządku za pierwszym półsłupkiem nawijanym jest jedno oczko puste, więc do tych dwóch oczek łańcuszka, które imitują nam pierwszy półsłupek nawijany, dorabiam jeszcze jedno oczko. I teraz musimy zrobić czternaście półsłupków nawijanych. Wbijamy się w pierwsze oczko, to zostawiam puste oczywiście. Wbijam się w pierwsze oczko z poprzedniego rzędu, to takie wolne. I to jest pierwsze, muszę dorobić jeszcze trzynaście, żeby było w sumie czternaście. Po zrobieniu tego ciągu czternastu półsłupków nawijanych mamy dwa otworki, czyli dwa oczka łańcuszka. I potem znowu czternaście półsłupków nawijanych, jedno oczko puste i na końcu jeden półsłupek nawijany.
Skończyłam dziewiąty rządek i każdy rządek sobie rozciągam, więc jeżeli Wam się on zbija tak bardziej niż pozostałe rządki, to za każdym razem sobie je rozciągajcie. Dziewiąty rządek był chyba najprostszym do wytłumaczenia. Końcówka to była po tych czternastu półsłupkach nawijanych jedno oczko puste i potem półsłupek nawijany. Rząd dziesiąty to są dwa półsłupki nawijane, czyli raz, dwa, przekładam na drugą stronę i tu się wbijam w to oczko, to z którego wychodzi nam, wychodzą nam oczka łańcuszka, nie. No i potem w dziesiątce mamy dwa oczka, raz, dwa, zostawiam te dwa i wbijam się w trzeci. Można już teraz intuicyjnie pracować, więc jeżeli miałam ten rządek najdłuższy składający się z półsłupków zawijanych, nawijanych, to teraz będziemy zmniejszać naszą piramidkę i będziemy się piąć ku szczytowi, co oznacza, że teraz robimy dziesięć półsłupków nawijanych. Po dziesięciu dwa oczka łańcuszka, dwa oczka z półsłupków nawijanych i dwa oczka łańcuszka. Tu się zatrzymam, więc będziemy robić to, to, to przejście razem. dziesięć półsłupków, jak mówiłam, tak zrobiłam, czyli to jest od tutaj to. Teraz robimy dwa oczka łańcuszka. Następnie mamy tutaj dwa półsłupki nawijane i robimy je w tym miejscu, gdzie mamy oczka łańcuszka z poprzedniego rzędu. Potem jak zrobimy je, to robimy dwa półsłupki, e, przepraszam, dwa oczka łańcuszka puste i wbijamy się raz, dwa, trzy i robimy znowu dziesięć półsłupków nawijanych. Jedziemy. Po tej naszej dyszce robimy dwa oczka łańcuszka według wzoru i dwa półsłupki nawijane. Musi być tak samo na początku. Jak spojrzycie, to jest to samo w pierwszych oczkach naszego tego rzędu. To, co teraz robimy na końcu. Voila! Dziesiąty rządek jest zrobiony, jedenasty. Raz, dwa, trzy, cztery półsłupki nawijane. To jest pierwszy. Jeszcze trzy robimy i potem po tych czterech półsłupkach nawijanych dwa oczka łańcuszka i sześć półsłupków. I tutaj się zatrzymam. Robimy. Nasza piramidka się zwęża, więc dwa oczka łańcuszka, raz, dwa, a następnie to jest na szaro, czyli to są półsłupki nawijane wszędzie, łącznie sześć sztuk, a następnie dwie, dwa otworki, sześć sztuk półsłupków nawijanów, nawijanych, dwa otworki i cztery półsłupki nawijane. Jedziemy do końca.
Jedenasty rządek mamy skończony. Widać już fajne romby i można też pracować intuicyjnie i pewnie część osób już tak pracuje. Widać, że jedne romby się kończą, inne się zaczynają. Wzór wygląda naprawdę fajnie i wbrew pozorom jest bardzo łatwy. Tą pierwszą część będę teraz kończyła, dlatego że no potem, tak jak wspominałam, mam problemy z wgrywaniem tych filmików. No może nie taki sprzęt, jak powinnam mieć, mam. Ostatnie dwa rządki zaraz sobie dogramy na drugiej części. Łapcie kawkę, przy okazji, zanim przejdziecie do tej drugiej części, zasubskrybujcie mój kanał i ten dzwoneczek wciśnijcie, to będziecie otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Jeżeli Wam się podobają romby, to może sobie później sprawdzicie wzór na kosz w romby. No jest genialny, po prostu mój ukochany wzór na, na kosze. Jest jeszcze dość nowy, no ale cały czas jakieś emocje z nim związane są. Dobra, nie gadam, tylko przechodzimy do drugiej części.